Siemano, ja jestem Zabi, a to kolejny już materiał z historii herbów. Pod ostatnim odcinkiem pozytywnie mnie zaskoczyliście aktywnością. Znaczna część osób chciała, żebym zrobił historię herbów Lecha Poznań i oto właśnie jest. Zapraszam do oglądania. Lech Poznań. Tę nazwę zna każdy kibic w Polsce. Geneza powstania poznańskiego klubu sięga dalekich czasów. Jednak wszyscy chyba wiedzą, że na Dębcu się zaczęło. 1922-1930. W 1920 roku grupa młodych działaczy Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży postanowiła opuścić szeregi swej macierzystej organizacji i założyć własny zespół piłkarski. Choć nie wiemy tego na pewno, owy zespół oficjalnie zarejestrowano 19 marca 1922 roku pod nazwą Lutnia Dębiec. I to właśnie tą datę przyjmuje się jako oficjalny początek Dumy Wielkopolski. Już jako towarzystwo sportowe Liga Dębiec zespół zaczął funkcjonować jeszcze w tym samym roku. Herbem drużyny stały się litera L wpisana w nieco większe D, a domem stało się boisko przy ulicy Grzybowej. 1930-1947. Po wojennej zawierusze Lech został pierwszym reaktywowanym klubem piłkarskim w Poznaniu. Przekształcony z powstałego w 1933 roku klubu sportowego Kolejowego Przysposobienia Wojskowego Poznań w po prostu Kolejowy Klub Sportowy. 1947-1957. Pod koniec lat 40. klub często zmieniał nazwę. 1 września 1948 roku KKS przemianowano na Klub Sportowy Związku Zawodowego Kolejarzy, a w maju 1949 na Zrzeszenie Sportowe Kolejarz. Na przełomie lat 40. i 50. na krajowych boiskach straszyło trio ABC: Anioła, Białas, Czapczyk. I tu taka ciekawostka, Teodor Anioła jest najbardziej bramkostrzelnym lechitą w historii. W barwach poznańskiego Lecha strzelił 141 bramek, 3 razy z rzędu zostając królem strzelców Ekstraklasy. 1957-1994.
Rok 1956 przyniósł kolejarzowi nowy herb. Skrzydełka Merkurego w niebiesko-białej tarczy stały się odtąd jednym z najlepiej rozpoznawalnych znaków klubowych w Polsce. W 1957 roku poznańska drużyna opuściła Ekstraklasę. Jednak nie to wydarzenie było najważniejsze. Od 16 stycznia tamtego roku poznański klub nosi nazwę Lech Poznań. 11 miesięcy później do nazwy dodano jeszcze skrót KKS – Kolejowy Klub Sportowy. Od tej pory nazwa klubu się już nie zmieniała. Jedyne co zmieniano, to przedrostek przed nazwą główną Lech. 1994-2000. W 1994 roku klub zmienił nazwę na Poznański Klub Piłkarski Lech, a 4 lata później na Wielkopolski Klub Piłkarski. Obie zmiany miały na celu odcięcie się od zadłużeń i przyniosły także zmianę herbu klubowego. Skrzydełka Merkurego zastąpiły białe koziołki w niebieskiej tarczy oraz dodano wstążkę z nazwą klubu. 2000-2006. Na herbie widać, że zniknęły wstążki. Data powstania klubu została umiejscowiona w górnej części herbu. Również odcień koloru żółtego różnił się od swoich poprzedników. Napis Lech wystaje poza obrys herbu, a koziołki zostały powiększone i przeniesione bardziej ku dołowi. 2006 do teraz. Na początku stycznia 2007 roku zarząd klubu postanowił powrócić do kolejowego herbu, który obowiązywał od 1980 do 1994 roku. Zmieniono jednak trochę odcień niebieskiego, a także ciut go podrasowano oraz pod KKS Lech dodano 1922. Dodajmy również, że ze względu na przykład 85. czy 90. rocznicę powstania obecny herb trochę modyfikowano, lecz z tych wzorów niespecjalnie korzystają media, a kibice nie przywiązują do lekkich zmian większej uwagi. Dziś Lech Poznań kojarzony jest tylko z piłką nożną. Należy jednak pamiętać, że w czasach swojej świetności był on klubem wielosekcyjnym. Liga, Lutnia, KPW. Nazwy się zmieniały, a dla nas wszystkich i tak zostanie kolejorzem. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli materiał Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę. Będę widział, że seria Wam się podoba. Na dzisiaj żegnam się z Wami. Piszcie, kto następny ma być w odcinku. Trzymajcie się. No i cześć.